Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmiku. Dzisiaj będzie chat makeup, więc taki dłuższy filmik, bo dawno go nie było. To po pierwsze, a po drugie mam dwie nowości, które ym, chcecie zobaczyć, bo prosiliście mnie o to. Y, I dzisiaj jakoś wpleciemy je w makijaż. Nie wiem jeszcze, jaki to będzie makijaż, jak to będzie wyglądać, ale z tych nowości to jest ten cień Kobo. Y, u mnie nowość oczywiście, y, Green Pistachio dwieście trzynaście. Taki bardzo nietypowy, fajny kolor. I mam, nareszcie mam tą pomadkę długotrwałą, matową z Golden Rose odcień dziesięć. Jeszcze nie nakładałam na usta, nie mam pojęcia, jak <laughs> będzie wyglądać. Nie wiem, jak kolorystycznie będzie to wszystko grać ze sobą, ale po to jest ten chat makeup, żeby z Wami troszkę pogadać i zobaczyć, jak te nowości wyglądają, jak się prezentują. Na sobie tylko grzywkę. Chyba pierwszy raz mnie widzicie w tej grzywce na moim kanale. Taka nowość, wróciłam do grzywki. Spinamy. O, uroczo, jak dziewczynka. Dobra. Mam już na sobie podkład, wymodelowaną twarz, zrobione brwi, ponieważ akurat tutaj nie miałam żadnej nowości, więc stwierdziłam, że szkoda czasu um, tracić na nakładanie tego wszystkiego. E, to przechodzimy do makijażu oczu. Oczywiście najpierw nakładam bazę pod cienie. Moją bazą jest kolor Tattoo. Ten um, cielisty odcień. Mamy już nareszcie wiosnę, teraz już pogoda jest ładniejsza. Wcześniej to, co się działo, to jest po prostu zagadka jakaś. Żeby w maju padał grad, pogoda była taka zmienna, troszkę dziwne. Ale już jest ładnie. Nie ma co, po prostu chat make-up, a ja o pogodzie. Okej. Okay. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Kredka czarna. Kredkę czarną już znacie. Jedna z moich ulubionych, czyli Super Shock Avon. Jest bardzo taka żelowa, bardzo fajną ma konsystencję. Będę ją rozcierać i będzie tworzyć bazę pod makijaż. Zrobimy jakieś ciemniejsze oko, bo te usta są takie mocno bladziochy. Nie wiem, nie wiem, czy to jest w ogóle dobry kolor dla mnie, z racji tego, że naprawdę jestem taka jasna, blada i w ogóle. Rysuję kreskę i rozcieram. Najśmieszniejsze jest to, że robię sobie taki ciemny makijaż, a idę zaraz sprzątać, bo robię remont moich rodziców. Remontujemy, więc w takim full make-upie pojadę sprzątać i remontować. Ale to jestem cała ja, wiecie, ja tak mam. Robię coś dziwnego, jakąś stylizację, a później wychodzę tak do ludzi. Ja się generalnie w ogóle nie przejmuję tym, co ktoś sobie pomyśli.
Okay. Kreska roztarta. Tu jedynie te przody jeszcze mi się nie podobają. Chcę zrobić dzisiaj jakiś szybszy makijaż, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, jeszcze ktoś dzwoni, ale odzwonię później. No już. Dobra. I drugie oko. Tak właśnie jest przy tym nagrywaniu. Bardzo często tak mam, że ktoś się do mnie dobija, ja nie mogę odebrać. Kurier dzwoni, ktoś do drzwi przychodzi i się dobija. Wtedy, kiedy ja nagrywam i za bardzo nie mam jak się ruszyć. To jest tak zawsze. Często mnie pytacie, co ja robię, jak robię jakąś charakteryzację, a przychodzi do mnie kurier. Czy ktoś po prostu do mnie przychodzi. No i jest zabawnie. Zazwyczaj kurierzy już jeżdżą jedni ci sami do mnie, więc już wiedzą co i jak, ale czasem było tak, że miałam jakieś krwawe charakteryzacje na sobie i był kurier, widziałam, widzicie, w Judaszu, kto się do mnie zbliża. To ostrzegałam, że otworzę, ale proszę się mnie nie przestraszyć, bo nie zdążyłam się pomalować. <laughs> Najważniejsze, żeby kogoś ostrzec, bo wiecie, generalnie nikt się nie spodziewa tego, że ktoś otwiera mu drzwi i jest zakrwawiony. I jak się przyjrzy, no to widzi, że oczywiście to jest makijaż, że to jest charakteryzacja, ale jeszcze w takim ciemnym przedpokoju, wiecie, na klatce schodowej nagle ktoś otwiera drzwi taki zakrwawiony, to no można się przestraszyć, no. Zawsze się dziwiłam na te wszystkie pranki, które są robione, że po prostu ludzie nie dostają zawału, bo wyobrażacie sobie gdzieś o wilku mowa, co ja teraz mówiłam? No więc przepraszam Was na momencik, kurier. No, już jestem. E, mam już bazę w postaci czarnej kredki, chociaż jeszcze przejdę nią na dół. Tak mi się wydaje, zrobimy taki ciemniejszy makijaż. O czym to chciałam Wam powiedzieć? No, właśnie przyszedł kurier. Tak jak Wam mówiłam, często tak bywa. Tym razem kurier nie przyszedł do mnie, tylko do mojego męża, z paczką do mojego męża. I co gorsze, była to paczka z obciążeniem na siłownię sześćdziesiąt kilogramów. I ja jestem sama w domu, więc wyobraźcie sobie, że ten kurier musiał to niestety wnieść na górę sam. A ja mieszkam na drugim piętrze, więc troszkę tak głupio. No i otwieram mu taka właśnie wymalowana do połowy, tu wystrojona, wyszykowana, a na dole mam dresy, spodenki dresowe i kolorowe skarpetki. Tak to jest bardzo często właśnie z nami vlogerkami. Tak wyglądamy, że od góry, od pasa w górę jesteśmy wyszykowane, jakbyśmy na jakiś bankiet szły.
A na dole są dresy albo piżama. Więc kurier się uśmiał, ale niestety się poobrywał chyba biedny. No cóż, no ja nie pomogę. Tyle nie wniosę, bo tyle nawet sama nie ważę. Ok, mamy bazę ciemnego cienia i teraz cieniowanie. Paletka Chocolate Bar, jeszcze nie pokazywałam Wam jej chyba, Too Faced. I jaki by tutaj kolor użyć? Hmm. Może takie ryzykowne połączenie i tutaj jest taki kolor Cherry Cordial, coś takiego. To jest taka śliwka, taki brąz przechodzący w śliwkę, bordowy bardziej cień, coś takiego. Zobaczymy, jak on będzie wyglądać na oku. Później w połączeniu z tym zielonym, więc może być ciekawie. W sumie wygląda jak brąz na moim oku, przynajmniej przy tej kresce, kredce. Co, Stefania? Mam kota pod nogami. Kurier ją obudził i teraz chyba nie wie, co się dzieje. Zawsze taki długi filmik, ale zawsze mi piszecie, że lubicie takie dłuższe filmiki od czasu do czasu. Więc mam nadzieję, że i ten Wam się spodoba. Chciałam zrobić takie niedbałe smoky, ale w sumie rozcieram to i rozcieram. Więc chyba takie niedbałe do końca nie będzie. Ok, i na dolną powiekę przechodzę z tym samym cieniem, tylko już mniejszym pędzelkiem. Podkreślę też linię wodną tą samą kredką, czyli Super Shock. I jeszcze dokładam tego cienia na górną powiekę, żeby powieka była bardziej przydymiona, ciemniejsza cała.
Tak, jest smoky, klasyczne smoky, nic takiego szczególnego, ale teraz łapię ten cień um, Kobo dwieście trzynaście. No i zaszalejemy, zobaczymy, jak się będzie komponować z tym kolorem, jak w ogóle będzie z kryciem i tak dalej. I będę nakładać go może palcem, dzięki temu pigmentacja będzie lepsza, mam nadzieję. Oho, ależ cudny. Teraz trzeba coś z tym cieniem zrobić, więc już takim czystszym pędzelkiem rozprowadzam go nieco dalej, tworząc, tworząc takie blendowanie, przejście tego koloru. Nie było go za dużo. Patrzcie, jak on pięknie się nakłada na, mm, palcem. Jaka jest pigmentacja. To oko wygląda lepiej. Dobra, to tutaj dołożymy zaraz ciemnego. Coś wykombinujemy. A z dolną powieką tego cienia nie będę nakładać na dolną powiekę, zostawię tylko na górze. I zaraz jakiś błysk jeszcze we wewnętrznym kąciku i na dolną powiekę. Myślę, że to będzie fajny patent. Muszę umyć palucha. To jest takie połączenie kolorów bardzo ryzykowne, bo jest tutaj odcień taki siny, taka śliwka, bordowy kolor i taka pistacja. Teoretycznie takich kolorów nie powinno się łączyć. To nie powinno dobrze wyglądać, ale myślę, że nie jest źle. Dołożę tutaj tego ciemnego. Czyli wracam do tego cienia z paletki Chocolate Bar. O, jeszcze lepiej. Wejść teraz tym cieniem bordowym na ten cień pistacjowy. Wygląda to mega. Mhm. Nie wiem, czy to, to widzicie. Jest ok. Podoba mi się. No to teraz błysk. Um, pigment M A C Vanilla. Jakiś mały pędzelek. Znajdę mały pędzelek. Mam mały pędzelek. Hmm. Coś mi tutaj z tym dołem jeszcze nie gra. Zaraz się nim zajmę.
Ale tym cieniem jeszcze delikatnie wchodzę na górę. Kącik wewnętrzny. Rozjaśniam. Ok, a z dołem muszę jeszcze coś pokombinować. Myślę, żeby go bardziej przydymić tym kolorem wcześniejszym, czyli tym bordowym. Bardziej go rozmyć. I tak powstaje właśnie makijaż, po prostu tworzenie czegoś, dokładanie. Pamiętajcie, że zawsze lepiej dołożyć, bo zabrać już jest ciężko. Tym bardziej przy takich ciemnych kolorach. Dokładać. Patrzcie w lusterko, myślcie, co, czego Wam tutaj jeszcze brakuje, co byście chciały dołożyć. Tak, żeby nie przesadzić, ale żeby całość wyglądała dobrze. No i teraz mi się podoba, na przykład takie przydymione oczko, bardzo rozmyte na dolnej powiece. Ok, mamy to. Teraz tusz na rzęsy. Um, L'Oreal Volume Million Lashes. Tuszuję. Dobrze wyglądałyby oczywiście sztuczne rzęsy. Ja już nie mam czasu ich nakleić. No i też nie pójdę robić remont w rzęsach sztucznych. Trochę wyglądałoby to dziwnie. Już i tak będzie wyglądać dziwnie, ale moja rodzina jest przyzwyczajona do tego, że ja w jakichś dziwnych kolorach chodzę, w ciemnych makijażach i tak na co dzień. Więc teraz też się nie zdziwią. Ale nie byłoby mi wygodnie po prostu w rzęsach. Trzeba się przyłożyć do tych rzęs. Dobrze będą wyglądać takie mocno wytuszowane. Dobra. Rozpuszczam grzywkę i zaraz nakładam pomadkę na usta. Moja grzywencja już jest bardzo długa. A ja tu tak do fryzjera chodzę, wiecie co, trzy miesiące. Trzeba będzie iść szybciej. I pomadka numer dziesięć.
No nie bardzo jest to mój kolor, ale myślę, że do całości pasuje. Zrobiło się tak mrocznie. Nie wiem, co o tym sądzicie. Tak więc, tak prezentuje się ten makijaż. Pomadka widzę, że ją na pewno polubię, jeżeli chodzi o konsystencję. Zobaczymy, jak długo się utrzymuje, tym bardziej dzisiaj przy tym remoncie. E, kolor odważny, widzę, że ciemnieje. Zobaczymy, jak będzie za chwilkę wyglądać. Oko podoba mi się bardzo. Przybliżę się do Was. Bardzo, no piękny jest ten kolor. Przepiękny kolor, bardzo nietypowy. E, mimo że moja tęczówka jest w bardzo podobnym kolorze, to zrobiłam kontrast za pomocą tego cienia e, bordowego i e, moja tęczówka jest podkreślona mimo wszystko, więc ryzykowne połączenie, ryzykowne usta, ale efekt podoba mi się bardzo. Mam nadzieję, że Wam również. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Mam nadzieję już niebawem, więc do zobaczenia. Cześć!